Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Kendall, jestem Kai YouTube, a dzisiaj sobie zagramy na Skywarsach. Zapraszam oczywiście na mój nowy kanał na YouTubie, który wam może, linka podam w opisie. Myślę, że odcinek wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę. Tak, kamera mi coś nie chce działać, kurde, sorry, sorka ziomeczki. I oczywiście mam już trzy stałe, już mam trzy itemki stałe. No. Kurde. Kurde. Oczywiście mam ziomeczki. Tak, ziomeczki, mam trzy stałe właśnie drewno, wiaderko z wodą i lawą. Na razie takie stałe itki, później będzie tego więcej. I oczywiście zapraszam na ten nowy kanał. Już mam odcineczek z Jasia, już znowu Skywarsy będą. I oczywiście dzisiaj się też Lucky Bloki pojawią, myślę. Ktoś mnie zabił, ktoś mnie zabił. Szybko. Nie, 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 nie. Dobrze, widzimy się na kolejnej. Dobrze, jesteśmy już na kolejnej ręce. I co 20, co 15 łapek w górę pod tym odcinkiem wrzucę wam do opisu voucher na Super VIPa na jeden dzień na Skywars, na tydzień na Skywarsy, na tym serwerze. I oczywiście możecie napisać, co mogę kolejnego stałego kupić, bo na razie mam tylko trzy stałe. Powiedzcie mi, co mam dalej zbierać. Ja ogólnie chciałem, teraz zbieram na mieczyk, który kosztuje 3000. Ja mam aktualnie 8 monetek malutko, bo musiałem kupić te trzy rzeczy stałe, ale nie martwcie się, będzie tych stałych więcej. Po mieczyku zbieram na perełkę, po perełce może na seta. Jak jeszcze. Oczywiście nagrywam to na zapas, nie? Bo jeszcze z The Wallsów i z Lucky Blocków dzisiaj zrzucę odcineczek. Odcinki się teraz zbytnio nie będą pojawiały. Tak. Bo oczywiście nagrywam to na nowym kanale i tam niedługo będę miał już wyświetlenia. Dajcie oczywiście łapeczkę w górę, jeżeli wam się filmik spodoba. Będę wam za to mega, mega wdzięczny, jeżeli tam, jak dobijecie, dobra, dobijecie tam 20 łapeczek w górę, to dostaniecie, to będzie, tak, to będę mega wdzięczny. To właśnie, dobra, już kolejnego sklepałem. Tak, drugi ziomeczek.
Sklepany. I możecie napisać, co mam jeszcze nagrywać, bo ja chciałem aktualnie The Wallsy i Lucky Bloki nagrywać, ale to jeszcze później, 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 dobra. Lucky Bloki właśnie dzisiaj też, ziomeczki, nagram. I napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrywał w jeden dzień dwa filmy, czy jednak nie. Napiszcie w komentarzach. Ja ogólnie chciałem z kamerką, nie? Chciałem filmik tak stawić, trzy odcinki na zapas, nie? No, dobrze, sklepał mi ziomeczek. Dobra, widzimy się na kolejnej arence. Okej, jesteśmy już na kolejnej arence. Znowu mi coś tutaj nie działa. Ciągle mi telefon wypada. Prawda? No, dobrze. Sorka, ziomeczki, że mi wypada, że nie mogę nagrywać na chwilę, bo telefon wypada, ale teraz jest okej. Dzisiaj The Wallsy będą, bo chciałem nagrać, żeby ten film, żeby te filmy jakieś fajniejsze były, żeby wam się dobrze spodobały, żeby daliście za te filmy łapki w górę, bo to bardzo motywuje do kolejnego nagrywania. Tak, oczywiście nagram z kimś na pewno. Na pewno z kimś nagram coś, ale to się okaże, nie? To się okaże, no właśnie. Kids Gate, nie? O. To się okaże, może z kimś nagram, nie wiadomo, nie wiadomo. Chciałem dzisiaj The Wallsik, dzisiaj trzy filmy na zapas puszczę szybko, szybko, szybko. Patrzcie, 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 patrzcie. Zabiliśmy tego typka. Tak zostali nam jeszcze, o Boże, jeszcze pięciu osób, jeden. Lamże. I oczywiście mam tylko drewno stałe, wiaderko z wodą i lawą. Tak na razie trzy stałe już mam, bo kupiłem poza tam odcinkiem. Wczoraj kupiłem dwa stałe, czyli wiaderko z lawą i wodą. Myślę, spodobało mi się tej itki, bo wiecie, nie chciałem być takim nubem właśnie, który... Nie chciałem być, ziomeczki, takim nubem, który nie miałby stałych, kurde, kamera, o, żeby kamera mi nie poszła, żeby nie mieć stałych, no właśnie, ziomeczki, dobra. Dobra, idziemy do tego typeczka. Szybko, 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 szybko. Fuck you, fuck, fuck, fuck. Dobrze, tutaj, dobra. Nie spadłem, ziomeczki. To tak. Ja wam, jeżeli odcinek ci się spodobał, daj łapkę w górę. Nie, jeżeli filmik oczywiście, ziomeczki, wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się i cześć.